Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartłomiej Radziejewski i witam serdecznie w Patrząc Realnie, mojej rubryce autorskiej, w której dzisiaj o dwóch przede wszystkim tematach, czyli nowej sytuacji bezpieczeństwa w Europie i Marku Zuckerbergu, który uwolnił się od zarzutów o powodowanie uzależnień w mediach społecznościowych, zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci i młodzież. Mamy, drodzy Państwo, nową sytuację bezpieczeństwa w Europie po decyzji Kongresu o przyznaniu pomocy dla Ukrainy w wartości 60 miliardów dolarów. Jak wiemy, ciągnęło się to niemiłosiernie, długie miesiące trwał pat w Kongresie, w wyniku którego pomoc nie mogła przejść, ale wreszcie się udało. Pakiet <laughs> rozpakietowano, rozdzielono kwestie Ukrainy, Izraela, kryzysu granicznego i inne. No i jest decyzja. Decyzja bardzo ważna, przełomowa, która spowoduje szybkie dotarcie na Ukrainę gotowego już w dużej mierze sprzętu, pomocy bardzo potrzebnej. Dzieje się to w sytuacji, w której sytuacja stawała się coraz bardziej krytyczna na froncie. Ukraińcom brakowało nie tylko już sprzętu, ale też rekruta, amunicji. Rosjanie czynili kolejne postępy, no i coraz więcej osób niepokoiło się szalenie możliwością załamania się frontu. Ta decyzja amerykańskiego parlamentu oddala tę perspektywę. Natomiast nie zgodzę się z optymistami, takimi wielkimi optymistami jak Robert Kuraszkiewicz na przykład, który na łamach Nowej Konfederacji twierdzi, że to już oznacza rosyjską klęskę. Myślę, że to stanowczo zbyt optymistyczne podejście do tematu. To oddala klęskę Ukrainy, ale do klęski Rosji to tu jest wciąż jeszcze daleko. Ta decyzja jest przełomem, ale jest przełomem z poziomu zaniżonych oczekiwań. To ten chaos w Stanach Zjednoczonych, te rozgrywki wewnętrzne, to uczynienie pomocy dla Ukrainy zakładnikiem sporu republikańsko-demokratycznego, no, spowodowało, że coraz bardziej liczyliśmy się z tym, że ta pomoc w ogóle nie nadejdzie. I analizowaliśmy scenariusze pod to założenie. To zostało oddalone. No, nawiasem mówiąc, wielokrotnie mówiłem, że sądzę, że ostatecznie to się uda przegłosować w tej czy innej formie. Wreszcie się to udało. No ale to jest kontynuacja kroplówki dla Ukrainy. To jest kontynuacja możliwości podtrzymania oporu. To nie jest żadne przełamanie w tym sensie, że teraz Ukraina idzie po zwycięstwo. Do tego jest bardzo daleko i potrzebne są kolejne kroki. Natomiast to, co się wydarzyło, daje nadzieję, że takie kolejne kroki mogą być podjęte, w przeciwieństwie do tego, czym pachniało nam w ostatnich miesiącach w obliczu tego całego rozgardiaszu wewnętrznego w Stanach Zjednoczonych. Wydaje się, że no, bardzo ważne jest też to, że to jest już nie tylko wojna demokratów i Bidena, ale wojna całej Ameryki i że znaczna część republikanów jednak włączyła się w pozytywne postrzeganie tego na tym etapie, na którym elektorat republikański stał się coraz bardziej sceptyczny wobec kontynuacji wsparcia dla Ukrainy. Niemniej ta transza oczywiście nie wystarczy, za jakiś czas potrzebne będą kolejne. Pytanie też, w jakim stanie osobowym jest ukraińska armia po tych koszmarnych stratach ostatnich miesięcy i ostatniego, można powiedzieć, roku, gdy ta tak zwana kontrofensywa ubiegłoroczna potwornie wykrwawiła Ukraińców. Także ja jestem daleki od przesądzania wyniku tej wojny na tej podstawie, natomiast w przeciwieństwie do hura optymistów, natomiast no, doceniam i widzę znaczenie tego wydarzenia. Natomiast nowa sytuacja bezpieczeństwa no, polega na tym właśnie, że po pierwsze oddala się widmo ukraińskiej klęski, gra zaczyna się na nowo. No i teraz pytanie, co dalej? Czy pójdą za tym kolejne kroki? Europa ma oczywiście duże pole do popisu i Europa mogłaby stać się bardziej aktywna w pomaganiu Ukrainie. Europa się budzi stopniowo, produkcja wojenna europejska rośnie, wsparcie dla Ukrainy jest coraz istotniejsze. Francja się też przełamała, jeden z najbardziej maruderskich krajów, jeżeli chodzi o pomoc dla Ukrainy w ostatnim czasie. Dostarcza kolejnych efektywnych rodzajów pomocy, sprzętu. Pomijam w tym momencie te dosyć błazeńskie występy Macrona dotyczące niewykluczania wysyłania wojsk. No teraz, gdy Ameryka się już przebudziła i znowu aktywnie wspiera Ukrainę, wydaje się, że pole dla takich mało poważnych wyskoków jest mniejsze, ale zostawmy to w tej chwili na boku. Natomiast no, absolutnie kluczowe jest to, żeby teraz, zgodnie zresztą z postulatami części republikanów, przedstawić wizję stanu docelowego. Republikanie w swojej części domagali się od Bidena, żeby strategię i wizję stanu docelowego przedstawił, plan na tę wojnę. No bo można dawać kolejne transze pomocy, no ale pytanie, co się chce uzyskać w finale. Czy idziemy po zwycięstwo nad Rosją? Czy chcemy doprowadzić do zwycięstwa Ukrainy nad Rosją tutaj? Czy też nie jesteśmy na to gotowi, ale jesteśmy w stanie wyobrazić sobie i dowieść taki plan, że na przykład Ukraina remisuje albo przegrywa ten konflikt, ale jest w stanie potem przez kolejnych powiedzmy 10 lat albo 5 lat funkcjonować jako efektywny bufor przeciwko Rosji. To są rzeczy do rozstrzygnięcia, to są rzeczy, na które nikt jasno nie odpowiedział i to jest przede wszystkim rzecz, którą należałoby zrobić w najbliższym czasie. Jeżeli nie, znowu pogrążymy się w strategicznym dryfie i w takich narastających niejasnościach i zużywaniu się znowuż potencjału ukraińskiego i całej tej również uzyskanego dzięki zachodniemu wsparciu w obliczu eskalujących konflikt Rosjan. Jest jeszcze jedna niezwykle ważna kwestia związana z tą decyzją, czyli upoważnienie prezydenta Bidena do konfiskaty rosyjskich aktywów finansowych, a więc tych wartych około 300 miliardów dolarów zamrożonych na początku wojny rosyjskich aktywów, państwowych aktywów finansowych, które są w zamrożeniu. Zgodzono się co do tego, że odsetki od nich mogą być przeznaczane na pomoc Ukrainie, natomiast teraz Kongres poszedł jeszcze dużo dalej i upoważnił Bidena właśnie do konfiskaty tych aktywów, a w razie konfiskaty do przeznaczenia ich na dwa specjalne fundusze pomocowe dla Ukrainy. To w porozumieniu z innymi liderami G7 miałoby być zrobione, ponieważ tylko część, mniejszościowa część z tego znajduje się w dyspozycji Stanów Zjednoczonych, inne są głównie w Europie, więc musiałaby być tu międzynarodowa zgoda szeroka co do tego, co z tym zrobić. Tu od razu trzeba sobie powiedzieć, że tej zgody nie ma, że zwłaszcza Niemcy, ale też Francja, ale też inne kraje europejskie nie chcą słyszeć o konfiskacie tych aktywów, uważając, że to zbyt daleko idące i że to rykoszetem za mocno uderzy w dysponentów tych aktywów właśnie. Zamrożenie tak, ale konfiskata nie. Natomiast interesującą rzeczą jest dla mnie, czy Amerykanie rzeczywiście chcą to zrobić. Ja tu jestem bliższy, muszę powiedzieć, europejskiemu stanowisku, to znaczy uważam, że to byłby strzał w kolano na dłuższą metę. Oczywiście z jednej strony to byłoby potężne uderzenie w Rosję i bardzo bolesne finansowo ruch dla Kremla, ale z drugiej strony taki ruch zawiera potężny efekt bumerangowy w sobie. Na czym on polega? Ano na tym, że jeżeli popatrzymy, co się działo na międzynarodowych rynkach po lutym 2022 i po tym zamrożeniu rosyjskich aktywów, to już to zamrożenie rosyjskich aktywów spowodowało potężny efekt bumerangowy w postaci erozji bardzo przyspieszonej zaufania do Zachodu, zachodnich instytucji finansowych w krajach globalnego południa. Takie państwa jak Saudowie, jak już nie mówię o Iranie, ale Saudowie, liczne państwa Bliskiego Wschodu, Afryki, bardzo poważnie zaczęły kombinować w kierunku dedolaryzacji, w kierunku odchodzenia, budowania alternatyw dla zachodnich instytucji finansowych. To jest na dłuższą metę bardzo niebezpieczne i to jest coś, co eroduje pozycję Zachodu w międzynarodowych finansach i na międzynarodowych rynkach. Oczywiście powiedzą niektórzy, że oj tam, oj tam, jaka erozja, popatrzcie na liczby, król dolar trzyma się wciąż mocno.
Moim zdaniem to jest rozumowanie, które jest nieporozumieniem. To jest rozumowanie obok istoty problemu. Problem nie polega na tym, że następuje jakieś katastrofalne załamywanie się pozycji dolara w tej chwili, czy w ogóle koszyku walut zachodnich, czy zachodnich instytucji finansowych. Problem polega właśnie na stopniowej erozji, na zbieraniu się stopniowym pewnej masy krytycznej, która gdy zacznie być widoczna na dużych liczbach, to może być już proces rzeczą nieodwracalną, zmianą nieodwracalną. To jest trochę tak jak w teorii złożoności i metaforze płatka wywołującego lawinę. Na zboczu zbiera się śnieg, prawda? I ostatecznie tam jeden płatek sam w sobie bez znaczenia wywołuje tę lawinę. No ale przecież istotą nie jest ten płatek, tylko istotą jest ta ogromna masa śniegu zebrana przez dłuższy czas. Podobnie może być tutaj i jeżeli ruszy lawina, to będzie nie do zatrzymania i będzie dopiero widoczna na dużych liczbach, ale wtedy będzie już za późno, żeby zareagować. Więc uważam, że taki ruch miałby skutek w postaci drastycznego nadwątlenia zaufania do transakcji z Zachodem i bardzo przyspieszyłby i wzmocnił ruchy na rzecz dedolaryzacji, ruchy na rzecz także deeuryzacji i w ogóle wielkiego sceptycyzmu w interakcjach finansowych z Zachodem na coraz ważniejszym globalnym południu. To Arabia Saudyjska, to Indie także, ale to wiele innych państw, które już nie są tym, czym były. Zachód już nie ma tak silnej pozycji i to trzeba przede wszystkim zrozumieć, jak kiedyś i nie może sobie pozwolić na wszystko. Mimo to pozwala sobie na więcej niż kiedykolwiek, jeżeli chodzi o dysponowanie tymi aktywami. Także ja tu jestem bliższy dużo bardziej europejskiego stanowiska. Jeżeli chodzi o amerykańskie, to intryguje mnie jedna rzecz. Czy to jest blef, który ma na celu zwiększyć poziom strategicznej niepewności po stronie rosyjskiej, czy to jest na serio, na poważnie planowane i rozważane? Sięgnąłem do swoich źródeł w Waszyngtonie, żeby to wyjaśnić i one mówią, że kongresmeni rzeczywiście chcą to zrobić. Rzeczywiście chcą to zrobić, ale jednocześnie wiedzą, jak duży jest sceptycyzm partnerów europejskich, w szczególności Niemiec. I to jest interesujące. Nie jestem przekonany, czy to jest całkowicie pewna informacja, ale jeżeli kongresmeni chcą to rzeczywiście zrobić, to wydaje się, że chyba nie doceniają tego efektu bumerangowego, który tutaj jest. Ale to nam też bardzo wiele mówi o współczesnej Ameryce. To wszystko, drodzy Państwo, w kontekście też nadchodzącej wizyty sekretarza stanu amerykańskiego Blinkena w Pekinie, która się coraz bardziej klaruje i która coraz bardziej klaruje się pod hasłem wizyty ostrzegawczej dla Chin z punktu widzenia właśnie wspierania Rosji w tej wojnie. Mnożą się ostatnio doniesienia, niedawno Financial Times dołączył do tych, którzy obszernie opisali proceder cichego wsparcia, którego Chiny udzielają Rosji. Liczba transportów miała wzrosnąć nawet do 30 tysięcy miesięcznie. Nie jestem pewien, czy ta liczba to nie jest jakieś przekłamanie, bo to by oznaczało 1000 transportów dziennie. To wydaje się liczbą astronomiczną. No ale w każdym razie doniesienia mówią o wielokrotnym wzroście pomocy przekazywanej w przeciągu ostatniego półtora roku, półtora. Wielokrotnym wzroście pomocy przekazywanej przez Chiny Rosji w postaci półprzewodników, części do samochodów, części do samolotów, części do czołgów i tak dalej. W dużej mierze produktów podwójnego zastosowania, dzięki którym Rosja jest w stanie funkcjonować tak, jak jest. Ja sądzę, że to wszystko jest prawdopodobnie także niedoszacowane istotnie, że dysponujemy tylko fragmentaryczną wiedzą i bardzo rzecz jest trudno wykrywalna i że naprawdę ta chińska pomoc jest ogromna i ma ogromne znaczenie dla zdolności rosyjskich w tej wojnie. Oczywiście Chinom służy ta sytuacja, jak wielokrotnie argumentowałem, w związku z czym mają interes w tym, żeby Rosja radziła sobie stosunkowo dobrze i żeby ta sytuacja trwała. I im dłużej ona trwa, tym bardziej więcej amerykańskich zasobów się zużywa, tym bardziej amerykańska uwaga jest rozpraszana i nie może się skupić na właśnie problemie chińskim na zachodnim Pacyfiku. W związku z czym no, Chiny mają tutaj oczywisty interes. No i teraz z jednej strony mamy pozytywny przełom po stronie amerykańskiej, a z drugiej mamy narastające wsparcie chińskie i rozkręcającą się maszynkę wojenną rosyjską. Także Blinken będzie próbował Chiny tutaj ostrzec, będzie na pewno próbował także wywrzeć presję na europejskich sojuszników, żeby dołączali się do sankcji na Chiny równolegle. Także warto to obserwować i warto rozumieć powagę sytuacji. Myślę, że Europa musi tutaj wyraźnie grać swoją grę i z jednej strony no, nie może być osobna od Stanów Zjednoczonych, nie może ignorować faktu, że Chiny tak bardzo wspierają Rosję, musi coś z tym zrobić, no ale z drugiej strony nie może dać się uwikłać zbyt głęboko w konflikt z Chinami. Uważam, że to nie leży w naszym interesie. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o wojnę ukraińską i jej różne odcienie, w tym odcień chiński i chińsko-amerykański. Natomiast drugi temat dzisiejszy to Mark Zuckerberg. Tutaj krótko. Markowi Zuckerbergowi, szefowi Facebooka, szefowi założycielowi tego giganta społecznościowego, szereg szkół w Stanach Zjednoczonych zarzuciło Uzależnianie dzieci i młodzieży od technologii cyfrowych. Literatura na temat uzależnień cyfrowych jest coraz szerzej, coraz bogatsza i coraz lepiej znana. Kiedyś to był temat kompletnie nieznany, dzisiaj jest już inaczej. Myśmy w Nowej Konfederacji wielokrotnie to podnosili, cytowali badania naukowe na ten temat. Sprawa jest niezwykle poważna. Technologie cyfrowe to jest już dzisiaj, można stwierdzić ponad wszelką wątpliwość, są technologiami uzależniającymi, stosowane w sposób nieumiarkowany, zwłaszcza wśród dzieci, młodzieży, które mają delikatniejsze znacznie układy nerwowe, no powodują cały szereg negatywnych skutków, począwszy od uzależnienia, a skończywszy na po prostu osłabieniu zdolności poznawczych, zdolności behawioralnych, ograniczeniu funkcji mózgu, osłabieniu pamięci i szeregu innych rzeczy. No i w związku z tym szereg szkół w Stanach Zjednoczonych pozwało Marka Zuckerberga, domagając się ustalenia jego osobistej odpowiedzialności za negatywne skutki dla dzieci i młodzieży i obarczając go także winą za kryzys psychiczny wśród dzieci i młodzieży, bo z takim kryzysem zdrowia psychicznego w Stanach Zjednoczonych i zresztą nie tylko w Stanach Zjednoczonych mamy do czynienia. No i co orzekł sąd? Otóż sąd orzekł, że zarzuty są niezasadne. Pani sędzia Yvonne Gonzalez Rogers z sądu w Kalifornii orzekła, że jest to zbyt daleko idące i jest to niezgodne z traktowaniem spraw korporacyjnych podejście, żeby obciążać osobistą odpowiedzialnością. Rzecz jest interesująca i nie znam się tutaj na prawie na tyle, żeby w to wnikać, ale wydaje się, że rzeczywiście wniosek o zarzut o osobistą odpowiedzialność jest daleko idący i mógłby być bardzo precedensowy. Natomiast myślę, że szerszy kontekst tego jest taki, że jesteśmy trochę w czymś, w podobnym miejscu, jak kiedyś byliśmy z koncernami tytoniowymi. Pamiętamy, że przez długi czas nie było wiedzy dostępnej na temat szkodliwości palenia. Ludzie sobie niefrasobliwie palili i potem dopiero się dowiadywali, że na przykład mają raka w dużej mierze za sprawą palenia tytoniu, prawda? Zaczęły się procesy z koncernami tytoniowymi, ale długo trwało, zanim pociągnięto je do odpowiedzialności. W końcu się to udało i dzisiaj jesteśmy w nowej rzeczywistości, może aż za bardzo niektórzy powiedzą restrykcyjnej dla producentów tytoniu, ale nie będziemy w to teraz wchodzić. W każdym razie przeszliśmy od stanu zupełnej niewiedzy i bezkarności sprzedaży tego typu używek do stanu wysokiego poziomu regulacji, do stanu wysokiego poziomu świadomości i do stanu w którym trzeba ponosić odpowiedzialność za szkodliwość społeczną tego typu produktów. Z technologiami cyfrowymi jest inaczej. Tu jesteśmy jeszcze na etapie, kiedy sprawa jest słabo uświadomiona dosyć, sprawa jest w ogóle nieuregulowana praktycznie. Oczywiście niektóre państwa postępują inaczej, na przykład w Azji Wschodniej szereg państw wprowadziło ograniczenia w używaniu gier komputerowych przez dzieci i młodzież, w używaniu technologii cyfrowych, właśnie kierując się tymi ustaleniami. Na Zachodzie tego za bardzo jeszcze nie ma, gdzieś tam zaczynają się jakieś ograniczenia w szkołach i tak dalej, natomiast też producenci tych produktów są kompletnie bezkarni z punktu widzenia tych szkód społecznych i psychicznych, które powodują. Także no, ja z zainteresowaniem śledzę kolejne doniesienia o procesach, o pozwach w tej dziedzinie, bo myślę, że wciąż czekamy na taki wyrok, który pociągnie jednak do odpowiedzialności producentów tego rodzaju rzeczy i który zmieni sytuację tak, jak zmienił kiedyś w sprawie tytoniu. To jeszcze nie jest ten moment. Pani sędzia Gonzalez Rogers ewidentnie podtrzymała dotychczasowy kurs, natomiast być może ten moment za jakiś czas nadejdzie, czego sobie, swoim dzieciom, państwu i nam wszystkim życzę. To tyle na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki i codziennie na łamy Nowej Konfederacji. Przypominam o tym, że Nowa Konfederacja działa dzięki wsparciu darczyńców, więc jeśli ten materiał uznaliście Państwo za wartościowy, jeżeli inne nasze materiały uznajecie za wartościowe, zachęcam gorąco do wsparcia Nowej Konfederacji, najlepiej stałą darowizną w kwocie, jaką uznacie Państwo za stosowne. Można wspierać także zakupami książek, których już 30 w naszym dorobku wydawniczym. Moja ostatnia to Nowy Porządek Globalny. Zachęcam do wspierania także w ten sposób, jeżeli ktoś taki preferuje. Jeszcze raz dziękuję za dziś, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.